Pamiętajcie też oczywiście, żeby pilnować swoich kobiet, bo jak klimatyczna jest w ogóle ta droga D czterysta, która prowadzi całym wybrzeżem. O ja, zobaczcie, jak to wygląda. Niesamowite. Idziemy na dół i pokażemy Wam to z bliska. Jak to jest? Jesteś nad morzem już tyle czasu, a ani razu nie zjadłaś gofra z czekoladą.
I to jego wina, jego wina.
Herbata z imbiru, do tego miód. Zobaczcie, jaki udało nam się fajnie kupić, bo Turcja, co też trzeba powiedzieć, słynie w ogóle z produkcji miodu. No i do tego cytryna. Witajcie po godzinie dwunastej. Dzisiaj od rana trochę zamówień, pracy zdalnej, ale już teraz w ten piękny, kolejny słoneczny dzień możemy ruszać dalej. Opuszczamy jakże fajną miejscówkę, którą na pewno możemy polecić i którą na pewno znajdziecie na naszej mapie. Link do niej znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem, tam najaktualniejsze nasze miejscówki. A jeśli chcecie w ogóle wiedzieć, gdzie jesteśmy, to zajrzyjcie na naszego Patronite'a. Tam wszystkie szczegóły są opisane, łącznie z dostępem do mapy, na której cały czas na żywo możecie śledzić nasze poczynania. Jeszcze mocno zakatarzony nos, światłowstręt w ogóle, lecą mi ciągle łzy, ale mam nadzieję, że ta choroba się nie rozwinie. Dzisiaj jeszcze poza herbatą z imbirem, miodem i cytryną wezmę jakieś lekarstwa, ale musimy podjechać do apteki. Tą spotkamy w miejscowości Kaş i tam Was teraz zapraszamy. Zatrzymaliśmy się na takim pseudoparkingu przy drodze, żeby pokazać Wam, jak klimatyczna jest w ogóle ta droga D czterysta, która prowadzi całym wybrzeżem. Jechaliśmy, jak już wiecie, od Mersin aż do Alanii, no i teraz cały czas właśnie tą drogą się kierujemy. Trochę przypominają mi się te krajobrazy z Chorwacji, kiedy przejeżdżaliśmy też tą drogą krajową, bezpłatną wzdłuż wybrzeża. Przepiękne widoki. Część Wam pokażemy na timelapsie, który już się tworzy. Tutaj akurat w tej chwili nie ma plaży. Tam była bardzo fajna plaża, ale nie mogliśmy się zatrzymać. No ale nawet tu zobaczcie sobie kolor tej wody. Gdyby zejść sobie tutaj niżej na te skałki, można by na pewno poskakać, popływać i miło spędzić czas. Zresztą nie zatrzymaliśmy się sami. Tutaj widzicie samochód e, Turków, którzy tam w rogu, dokładnie tutaj, e, poszli sobie łowić ryby. Więc pozostaje bardzo ważna kolejna kwestia. Jeśli macie czas i możliwości, to na pewno to, to zachodnio-południowe wybrzeże przejeżdżajcie właśnie tą krajową drogą, bo warto, bo widoki są nie do opisania, nie do zastąpienia i na pewno nie będziecie tego żałować.
Zatrzymaliśmy się tutaj przy drodze. Tą miejscówkę mieliśmy już zaznaczoną, zanim wyruszyliśmy, bo zobaczcie, jak piękna tutaj jest plaża. Jest taki malutki parking, tam kawałek dalej też dałoby radę się zatrzymać. No ale teraz sobie zobaczcie, jak magicznie wygląda to miejsce. Gdyby tutaj jeszcze być pewnie w sezonie, to już w ogóle... O ja, zobaczcie, jak to wygląda. Niesamowite. Idziemy na dół i pokażemy Wam to z bliska. Co ja będę dużo mówił? Pamiętajcie, że te filmy z GoPro one nie są podkręcane. To są prawdziwe kolory. Ludzkie oko widzi jeszcze piękniej i to też trzeba zaznaczyć, więc dorzućcie do tego jeszcze kilka punktów procentowych nasycenia i macie po prostu niesamowitą plażę. Ona trafi na nasze, na naszą mapę. Jeśli ktoś kiedyś będzie tu przejeżdżał w sezonie i będzie miał czas i ochotę spędzić tutaj trochę czasu, to na pewno to polecam, bo warto. Przepiękna plaża, przepiękne miejsce. Takich, jak już mówiłem wcześniej, na wybrzeżu tureckim nie brakuje. Pamiętajcie też oczywiście, żeby pilnować swoich kobiet, bo przed chwileczką przechodząc przez ulicę jechał pan z ciężarówki, no i zatrzymał mnie i kazał przekazać oto tą piękną różę Izie. Więc można powiedzieć dziękujemy, albo Iza dziękuję.
Ja bardzo dziękuję.
I lecimy dalej.
Śliczna jest.
Choroba coraz bardziej mnie rozkłada, ale daje radę. Katar po prostu nie daje mi spokoju. Ale zatrzymaliśmy się na tym wzgórzu z jednego bardzo ważnego powodu. Zobaczcie, jak wygląda bardzo dużo miast w Turcji na wybrzeżu. To istne szklarnie. Naprawdę tutaj już nie ma gdzie co wcisnąć. Fajnie widać tutaj to centrum miasta, a dookoła całe rolnictwo rozwinęło się w najlepsze. No a na samym wybrzeżu oczywiście nie brakuje jakichś hoteli czy różnych innych atrakcji. Tam, gdzie widzicie taką błękitną wodę w oddali, to będzie dla Was gdzieś tutaj. No to są też zabytki do obejrzenia. Jednym z nich jest taki grób, który jest w wodzie, jakieś pozostałości po tym grobie. O, bo tutaj jest też starożytne miasto Myra. My do niego się nie wybieraliśmy, na początku chcieliśmy, ale trzeba by troszeczkę poobjeżdżać, powyżać znowu do góry, trochę na dół. Nie będziemy kombinować, tych starożytnych miast na pewno jeszcze nie zabraknie, pięknych widoków i klimatycznych uliczek też, więc dalej ruszamy przed siebie po przygody.
Dawno w centrum miasta tak wody nie napełnialiśmy, no ale czasem tak po prostu trzeba, bo to jedyne miejsce w Kasie, gdzie można spokojnie za darmo wodę dostać. Tuż przy meczecie i straży pożarnej. Z parkingiem trochę gorzej. Czekajcie, pokażę wam, gdzie stoimy. Albo i nie. Nie wiem, czy będziecie widzieć. O, kawałek tam zejdę. Tam stoimy przy drodze. Zaraz wam to wszystko pokażę. Tak właśnie stanęliśmy, że zablokowaliśmy w sumie pół drogi. No ale my tylko dosłownie na chwilkę i będziemy uciekać dalej. No to już oficjalnie witamy w drugiej części Kas, czyli w tej starszej, tej z mariną, tej z zabytkami i sklepami i wszystkim tym, co turyści lubią najbardziej, jakieś bary, restauracje. Ponoć ma być tu bardzo pięknie, klimatycznie. Z opisów na różnych blogach można było wyczytać, że to jedno z ważniejszych miejsc na wybrzeżu tutaj południowo-zachodniej Turcji. No więc idziemy pozwiedzać razem z wami Kas, no i sami ocenicie, czy było warto. Mamy spokojnie jakieś trzy godzinki. Zobaczymy, czy w sumie tutaj zostaniemy, bo jakieś sześćset metrów w dół ma być parking, na którym mieliśmy stanąć docelowo, ale skoro jest idealne miejsce przy drodze, gdzie możemy w razie czego zawrócić i wyjechać, to nie chcemy pchać się w te wąskie uliczki, tym bardziej, że ten parking na Park for Night widać, że jest zastawiony samochodami, więc nie będziemy ryzykować. Zawsze te sześćset metrów możemy się cofnąć i tam po prostu zjechać, jeśli w ogóle będziemy chcieli tutaj zostać. A już teraz, nie przedłużając, zapraszamy Was na dół. O, już nawet widać ten parking. Nie wiem, czy będziecie widzieć to na kamerze. Tutaj już jest ten parking, o którym mówiliśmy i jak widać mnóstwo, mnóstwo samochodów. Lycian Rock Tombs. To tam zmierzamy tymi klimatycznymi schodkami tuż obok różnych domów. To trochę wygląda tak, jakbyście wchodzili komuś na podwórko, a tak naprawdę idziecie zwiedzać starożytne miasto właśnie w Kasie. Więc zapraszamy Was przy tych pięknych kwiatkach i różnych innych winoroślach i zaroślach na wędrówkę ku górze, ku pięknym krajobrazom.
Na jakieś pięć dziesięć minut ostrej wspinaczki. Wszystko oczywiście zależy od tempa. I taki macie oto końcowy widok. To są to jakieś takie mini groty. Widzicie, część zabudowana, część ktoś wybił. Pewnie chciał zobaczyć, co jest w środku. Jeśli coś było, to wiadomo, że zostało zabrane. Jest albo w jakimś muzeum, albo jakimś domu. No ale powiem szczerze, nic specjalnego. Na zdjęciach wygląda to zdecydowanie ładniej. Teraz schodzimy w dół i pójdziemy sobie miastem tutaj, bo tam też mają być jakieś zabytki i piękne widoki. Zresztą sam Kas ponoć w tych takich wąskich uliczkach w samym centrum ma się prezentować w magiczny sposób. Kas na pewno będzie kojarzył się z grobowcami, bo tutaj kolejny taki już bardziej monumentalny, jakieś stare drzewo, ale to też właśnie takie klimatyczne uliczki jak te, które widzicie przed sobą. Kolorowe domki, to naprawdę wygląda przepięknie. A tak naprawdę Kas po turecku oznacza brew i ponoć kiedy z linii brzegowej z oddali widać to miasto, no to brew właśnie przypomina. Ale Kas to tak naprawdę, jeśli chodzi o Likijczyków, którzy właśnie tę ziemię tutaj zamieszkiwali, to inaczej Habesos, a przez Greków nazywane Antiphelos, bo oni też tutaj stacjonowali. Wiel-, wielka historia tego miasta, całej oczywiście nie będę Wam tutaj zagłębiał. Dzisiaj to bardziej y, y, część Riviery tureckiej, tak bym to nazwał. Tutaj są hotele, dużo przyjeżdża turystów. Y, w latach dziewięćdziesiątych zaczęła się tutaj ta turystyka na pełną skalę, wcześniej to po prostu wioska rybacka. Teraz wygląda to wszystko w ten sposób. Oprowadzę Was i zobaczycie swoim okiem naszej kamery. Tutaj na pewno mniejsza marina niż ta koło naszego parkingu, bo tutaj jesteśmy zdecydowanie bliżej Starego Miasta, ale widać, ile łodzi tutaj jest przygotowanych na sezon, żeby później obwozić ludzi. No troszeczkę restauracji otwartych, może ludzi nie jest w nich tak dużo, ale oczywiście Ataturk to ten, który złączył Turcję w republikę i wszystkie właśnie te plemiona i ludy stały się jednym narodem. Przejdźmy się, bo naprawdę klimatyczne uliczki, dawno takich w Turcji nie było, takiego właśnie miasteczka, które okalają różne kolorowe domki, mniejsze uliczki. No i to na pewno robi fajną robotę. W sezonie pewnie, kiedy jest tu mnóstwo ludzi, troszeczkę mniej, bo nie ma miejsca, ale teraz jak najbardziej można sobie tutaj pospacerować.
Przed tysiącami lat przychodzili tutaj na ten amfiteatr, żeby popatrzeć na teatr albo może posłuchać muzyki. Dzisiaj również mamy koncert. Tak znienacka jest pan, który ładnie tutaj nam przygrywa. Okolica niesamowita i trzeba powiedzieć, że głos i dźwięk niesie się bardzo przyjemnie. Pomimo, że widzicie, jesteśmy na samej górze. Piękny widok. Chwilę po prostu posiedzimy i pochillujemy. Jak widzicie, Iza troszeczkę zgrzeszyła, ale sam ją namawiałem, bo mówię, jak to jest. Jesteś nad morzem już tyle czasu, a ani razu nie zjadłaś gofra z czekoladą.
I to jego wina, jego wina.
Biorę to na siebie, to moja wina. Ja nie jadłem, bo nie jestem fanem słodkiego, ale widziałem tam po drodze fajną restaurację. Jak będziemy wracać, to zajdę sobie i coś pysznego zjem. A teraz chwilę posłuchajcie i ruszymy w dalszą drogę. Idąc na kolejną miejscówkę, którą chcemy zobaczyć my i pokazać Wam, zauważyliśmy miejsce, gdzie jest mnóstwo przyczep i kamperów. Jak będziemy tamtędy wracać, to Wam to nagram, bo teraz po prostu chcemy zdążyć przed zachodem słońca. Ale tu zrobiło się tak cicho i tak przyjemnie, że postanowiliśmy dzisiaj już nie szaleć i po nocy nie szukać miejscówki, tylko właśnie tam, w tym miejscu, gdzie te przyczepy i kampery stoją, my też sobie staniemy. Chyba że tutaj właśnie, gdzie teraz zmierzamy, jakby takim, powiedzmy, połączenie, e, takie wąskie połączenie e, cypelka, może nawet bym powiedział różnych wysp, i tam się okaże, że jest miejsce, to tam zaparkujemy. Ale w tamtej części naprawdę cisza i spokój, a jednocześnie blisko do miasta. Swoją drogą ludzie tam stali nawet w przyczepach, które nie miały auta, więc zastanawiamy się, czy to jest po prostu miejsce, gdzie można stanąć i wynajmować przyczepę, bo były też tam numery telefonów. Zresztą nie będę tyle gadał, tylko za moment Wam to pokażemy. To jest właśnie to miejsce, o którym Wam mówiłem. Po jednej stronie plaża, taka bardziej we wnętrzu. Piękna turkusowa woda. Teraz już co prawda słońce zachodzi, więc tak tego koloru nie widać. No ale tutaj po drugiej stronie również plaża. I właśnie to miejsce mieliśmy na naszej liście do zobaczenia. Oczywiście o wiele piękniej by wyglądało to z drona, kiedy będzie słońce, ale wydaje mi się, że nic straconego, bo po prostu jeśli zostaniemy i będziemy kilkaset metrów stąd, to jutro to dla Was nadrobię. No to sami zobaczcie, jak piękna jest tutaj woda i od razu te góry.
Niesamowity widok. A tutaj po drugiej stronie, gdzie widzicie już tą flagę, druga plaża. Zaraz tam wam ją pokażę. Swoją drogą, <laughs> tak idziemy, się śmiejemy, bo Kas kojarzy się oczywiście z Krajową Administracją Skarbową. <laughs> A co było śmieszne, jak szliśmy po Starym Mieście, nie zrobiliśmy zdjęcia, ale była knajpa, która nazywała się Paragon. <laughs> Także idealne miejsce dla wszystkich skarbowców to właśnie tutaj. Z kasu do kasu, można by powiedzieć. I co jeszcze było takiego zabawnego, to zdjęcie mam, pokażę wam. Był samochód, który miał rejestrację zero siedem K A S. Jakby wiecie, Bond zero zero siedem i skarbowiec, który gdzieś tam idzie łapać tych, którzy nie wystawiają paragonów albo robią jakieś inne brzydkie, niepodatkowo uznawane przez prawo rzeczy. Dobra, zobaczcie plażę z drugiej strony. Tutaj też jest znak zakaz kamperowania, więc tutaj na pewno stawać nie będziemy, ale pokażemy Wam to miejsce, w którym, przez które przed chwilą przechodziliśmy. O, tutaj zakaz parkowania, ale tutaj już druga plaża. Sami przyznajcie, że jest pięknie. A teraz już zmierzajcie razem z nami po nasz zestaw. I tutaj właśnie możecie zobaczyć tą ulicę, przyczepy, kampery. No i za momencik też my się tutaj pojawimy. Ale najpierw musimy zejść tą drogą w dół i tutaj przyjechać. Żeby dzień oficjalnie mógł się zakończyć, to mówię Wam prawie dobranoc. Mamy miejscówkę przy drodze, tutaj dzięki uprzejmości dwóch Turków, którzy również stoją. Wiemy, że nie można stać po lewej, a trzeba stać po prawej stronie. I za tą dobrą radę i pomoc tutaj przy parkowaniu na pewno bardzo dziękujemy. A teraz szykujemy sobie już obiad na jutro. Będzie to wszystko co zielone, czyli brokuł, będzie jeszcze cukinia, zielone pesto, ale wcześniej herbata z imbiru, do tego miód. Zobaczcie, jaki udało nam się fajnie kupić, bo Turcja, co też trzeba powiedzieć, słynie w ogóle z produkcji miodu. No i do tego cytryna, a potem wszystkim na noc jeszcze aspiryna, żeby móc wyzdrowieć i jak najszybciej odzyskać pełnię sił. Więc już teraz oficjalnie mówię Wam dobranoc i do zobaczenia.